No, chcemy zgłosić morderstwo.
Na drzwiach nie ma śladów włamania, nie ma śladu użycia wytrycha. Drzwi mogły być otwarte oryginalnym kluczem. Tak samo alarm. On został wyłączony za pomocą kodu.
Ktoś wszedł w nocy do naszego domu i zabił naszego psa. Komu mogliśmy coś zrobić? Co się stało?
Idź do domu, chodź. Idźcie do sypialni, zamknijcie się tam. Żadnego ale. Jeżeli ten ktoś się pojawi, to ja tu będę.
Nagrywanie jest włączone non-stop, bez możliwości przerywania.
W kiblu też macie kamery?
Napastnik musi sporo o państwu wiedzieć.
Nikogo nie podejrzewam, ale musimy wykluczyć każdą ewentualność.
Jesteście mordercami.
Ty jesteś chora. Poza szkołą macie się nie widywać.
A jak ktoś wejdzie i zrobi nam krzywdę?
Zabili psa!
Wzięłaś tabletki. Co tu robisz?
Ważne jest to, żeby zachowywać się normalnie.
Myślisz, że cię zdradzam.
Sama zgodziłaś się na to, co tu robimy. Telefon. Kto to jest?
Koleżanka.
Każdą najdrobniejszą rzecz zawsze robimy dla waszego dobra.